Wyglądało dobrze, o, jest tu pan kolega nasz, serdecznie.
A jak?
Tak się zla, prawie zlałeś sobie on
Ja
No hej.
nie?
jestem wszędzie, a ty to, to, to masz problem?
Co?
Ty masz z tym problem?
A to bo oni też są, te, te, te w ogóle nie widziałem. Nie, no co, mam sobie, spokojnie jest, nie? Dobra, nara.
Mam nadzieję, że ucho już się nie
To tak delikatnie jest, nie? Ale nie przeszkadza, tak wygram. Ty nie widziałem, go zostali stali. To nieźle.
Kurwa, znowu ty.
Witam ponownie.
Miejska dżungla.
Ty teraz wyjeżdżasz miejską drugą, a tam na live kurwa napierdala na mnie, ty.
Ja się nie będę szarpał, ja tylko ja od razu strzelam.
Teraz kurwa się z tą szafą, kurwa wiesz, jakbyś chciał, to tak, ale tak to nie...
Ja się nie chcę szarpać. Bierz kamizelkę z tak, to się będziemy strzelać.
Nie masz takiego kalibru.
Takiego łokcia mógłbyś dostać.
Oj tam.
Nie no, kurwa.
Ale nie dostanę.
Nie tyle, nie, to nie koncentracja taki.
<laughs> Dobra. Dawaj do nich, bo jak ci wleźli, to zaraz będzie tam jakieś przetarcie.
Kola była dobra, ale jak zimna, to może być trochę gorsza.
O. Dalej tam?
Chyba trening nie, nie ma ich.
Nie, zawinęli. To w szatni są.
No do szafy poszli, no.
I co, musisz tak latać z tą kamerką tutaj?
No kurwa, co, bawię się.
Nie, bo live'a nie?
No wiem, no to materiału szukasz, to to i strony.
<laughs>
Bo jak mogę ci dostarczyć takiego materiału, wiesz?
A co masz do zaoferowania?
Fronta na kamerę.
Fronta na kamerę? Nie, szkoda mi telefonu.
Nie no, jak chcesz podkręcać, to, to jeszcze chwilę nie i podkręcisz, ale jak chcesz, żeby było git, to lepiej sobie kurwa stąd iść, okej?
<laughs> Ja to się nie...
Kawa akurat dobra.
Taazy, obroń mnie. Alberto chce mnie bić.
Serio?
<laughs> No, ja już powiedziałem, że ja się z tobą szarpać nie będę, będę będziemy strzelać.
Nie, oni się śmiali.
Serio?
<laughs> No ta, no.
Nie się śmiali, że y, chcecie, to teraz wam content zrobię, coś tam, nie?
Serio?
Y, a, a, a Oliwier się, jaki content? No teraz mogę ci y, tego, front, fronta na, fronta na kamerę, nie?
Nie, co masz do, co masz do zaoferowania? On fronta na kamerę, a nie, to szkoda mi telefonu. <laughs> I powiedzieli, że ten, że...
Że nie chcą być nagrywani, coś tam takiego. No tak dali do zrozumienia po prostu.
No.